Bęben, witam, witam, widzowie fani. O, łobaben. Zimno jest, łobaben. Od jutra ma być ocieplenie. Czy to będzie prawda? Czy nie? To się okaże. Witam, witam cię, Paul. Łobaben. A widzieliście na moim fanpage'u zdjęcia? No, kto powie? No, jak to się nazywa? Łobaben. Nie wiecie? To poczekam na was. <coughs> No dobra, wam powiem. To są bębenki takie specjalne. Ja dostałem z tego powodu, że naprawiłem koledze laptopa. I w prezencie, czyli za to, że mu zrobiłem, właśnie to już o tym już dawno mówiłem widzowie fajnie koledze, że jak ma możliwość, żeby to załatwił. Jak wrócę do domu, postaram się wam na live'ie zagrać. Ale <clears throat> u mnie granie to wiecie jak to jest. Ja nigdy nie grałem. Witam, witam. Dlatego wystawiałem na fanpage'u zdjęcia, jaki taki prezent dostałem za robotę. Oj, łababen, jak się mówi. Tak mówiłem widzowie fani na ostatnim tym live'ie, co i jak powinniście zrozumieć mnie. Kto nie rozumie, no trudno się mówi. No ale postarałem się wyjaśnić co i jak od A do Z.
Teraz idę sobie do sklepu, zrobić jakieś małe zakupki na wieczór. A u Kobry dobrze. Pytacie się, dlaczego Kobra nie chce występować na live. No bo zaczęliście ją wyzywać i inne rzeczy. I powiedziałem krótko. No, podziękujcie sobie. Kobra ma inne sprawy na głowie. Nie ma zamiaru wysłuchiwać waszych komentarzy, wysyłając w kierunku do niej. Widzowie fani, do tego zacząć. Jak można wyzywać kobietę? A w kierunku do mężczyzny to inaczej, ale do kobiety? Ale właśnie. I mnie to zastanawia, widzowie fani, że niektórzy naprawdę nie mają szacunku do kobiet. Tak z punktu widzenia. Dlatego zatem mam takie pytanie. Co Kobra wam zrobiła? Nic wam nie zrobiła. A właśnie. Po prostu Kobra się wkurzyła, powiedziała nie i koniec. Proste, logiczne myślenie. Widzowie fani. Po prostu sami niektórzy ją zdołowaliście. A nie, że coś tam tego. Nie, sami sobie zdołowaliście ją. Bo i tak było bardzo dobrze, a wy zaczęliście Kobrę wyzywać. I dlatego Kobra nie występuje na live, tylko ja. Dzięki, dzięki, Kacper. Chłodno, kurde. No, ciekawe, czy będzie jutro cieplenie. Widzowie fani. Tak mówię, widzowie fani. Nie wolno nikogo obrażać, oczarniać w internecie.
Paweł się pytasz, mogłeś być o godzinkę wcześniej na streamie, to bym powiedział. Ale powtarzać nie będę, bo ci co wiedzą, to wiedzą. Proste, logiczne. Tak mówię, jak można wyzywać kobietę? To jest brak szacunku do kobiety. Od tego zacznę. I mnie to właśnie zastanawia, co was tak skłania? Nie mówię do wszystkich. Bo takim sposobem to tylko pokazujecie innym, że po prostu nie umiecie hamować się. Nie umiecie się hamować. Żeby wyzywać kobietę, to jest to samo mogę powiedzieć widzowie fani. Wy macie tam kobietę, dziewczynę, tego i wyzywając kobieta. To jak? Tylko widzicie. Umiecie wyzywać, nie znacie nas z rzeczywistości, tylko znacie nas z internetu. Tak jak mówiłem wcześniej. Trzeba mieć szacunek do drugiej osoby i zaufanie. Widzicie, Kobra na was się obraziła. Nie dziwię się też. Z punktu widzenia jej to nie dziwię się. Tak, jak oglądasz piłkę nożną. Nie, jakoś mnie piłka nożna nie ciągnie. Tylko tak mówię, widzowie fani. Chcecie wyzywać kogoś, popatrzcie na siebie. Nie na kogoś, bo szczególnie pokazujecie, że brak szacunku macie na kierunku siebie. Czyli w tym sensie, że tak, brak szacunku do siebie na innych ludzi. I to właśnie trzeba byłoby popatrzeć na siebie. Ja tak nie jestem piękny, ale nikogo nie wyzywam. Od tego zacznę.
No dzięki, dzięki Paweł. Od tego zacząłem, że każdy człowiek inaczej wygląda, ma swój styl, inne rzeczy. Ale nie wolno kogoś wyzywać, ani nic. A wy właśnie robicie, a później macie pretensje, dlaczego Kobra nie występuje na live, dlaczego? No właśnie tracicie zaufanie. Maty, Legia czy Wisła? Mnie to nie interesuje piłka nożna, od tego zacznę. Mówiłem parę minut temu. Trzeba szanować. Nieważne, czy ten ktoś jest brzydki, czy ładny, to jest człowiek. A to nieważne tego typu. Tak mówię, widzowie fani, trzeba szanować drugą osobę, a nie wyzywać, pokazywać, że o, jesteście lepsi. No właśnie tym wyzywaniem w kierunku kobiety, czyli do kobry, nie mówię o mnie, bo ja to mam w dupie. Jednym uchem wpuszczam, drugim wypuszczam. Ale do kobiety? Jak można? No właśnie. Widzowie fani. I tym właśnie tracicie u niej zachowanie, szacunku. Pozdrawiam cię, Paul. Good Storms. Tracicie zachowanie u niej. Dlatego tak jak mówię, widzowie fani, trzeba troszkę szanować co jak. A po drugie, to się patrzy na kogoś. Nie wiem, no jak to mam uznać. Najpierw trzeba patrzeć na siebie, a później na kogoś. Od tego zacznę. No, są widzowie, są fani. Dzielę na sektory. Trzeba szanować.
No tak, tylko niektórzy właśnie nie umieją pokazać, tylko tak, wyzywając tutaj od jakiejś na i inne rzeczy. To jest wkurzające. Dlatego Kobra powiedziała, nie, koniec tematu. To nie miejcie pretensji do Kobry, tylko miejcie do siebie pretensje. Nie mówię do wszystkich. Od tego zacznę. Bo naprawdę tracicie zaufanie takim sposobem. A później płaczecie, że Kobra nie wystąpi na live. Bo nie chce, bo jak straciła u was zaufanie, no to po jego grzyba ma się pchać. Jak wy ją będziecie wyzywać. Trzeba trochę myśleć, co się mówi. Lub jadaczkę zamknąć i spuścić ciśnienie. Nie jestem ani smutny, ani poważny.
Война родила, войну родила, хлопчика, девочку.
Tylko tak mówię, widzowie fani, musicie troszkę myśleć, bo psujecie sobie opinię, bo zamiast być kulturalny wobec kobiety, czy wobec tam kolegów, koleżanek, już nie będę tam wnikać, trzeba mieć szacunek. Szacunek do ludzi. Od tego zacząć. A jak ktoś nie ma szacunku, to właśnie tak jest. Proste i logiczne myślenie, widzowie fani. Ojej. Trzeba myśleć dupą, a nie głową. <laughs> Trzeba myśleć dupą, a nie głową. Nie. Odwrotnie. Myśli się głową, a nie dupą. Właśnie. Myśli się głową, a nie dupą. Od tego zacznę, widzowie fani. No ale cóż. Co zrobić? Nie znacie nas osobiście, tak jak mówiłem wcześniej, to już wyzywając nas, to jest w ogóle przykre.
To postawcie po drugiej stronie się. Wy nagrywacie coś, nie wiem, coś na YouTubie. Na przykład. I ktoś was jeździ po rodzinie, po kobiecie, czy odwrotnie na przykład. Jak byście się poczuli? To jest źle. Trzeba iść do przodu, a nie do tyłu. No dobra, żegnam się z wami, widzowie fani. Później pokażę wam ten bębenek, zagram, spróbuję zagrać. To sami oceniacie tego typu. Trzymajcie się, bębenc.